To jest drugi filmik na temat makijażu. Wezmę sobie pędzelek i zaczynamy robić oczko. Weźmiemy taki troszkę ciemniejszy odcień, ale nie za ciemny, żeby zrobić górną powiekę. Okay. Teraz wezmę sobie taki jaśniejszy odcień cienia. Weźmiemy inny pędzelek. Najpierw jasny, żeby przymatowić. Będzie to makijaż bardzo delikatny, nie jeden z takich krzykliwych, bo możecie go użyć po prostu na wiele okazji. Ja nie chcę wyglądać jak ta wymalowana lala na wesele. Ja idę na wesele mojej koleżanki, ale użyłam podobnego makijażu na moje własne wesele. Malowałam się sama. Kupiłam sobie po prostu za cenę kosmetyków, które sobie kupiłam, które mi zostały, użyłam przez długi czas. Tyle samo bym zapłaciła u kosmetyczki, gdyby ona mnie malowała. Także ja postanowiłam, że się pomaluję sama. Teraz wezmę taki ciemniejszy odcień, żeby zrobić sobie tutaj głębię w oku.
Widzicie, jak wygląda oczko? Teraz nałożę sobie odrobinkę tego primera z Urban Decay jeszcze na czubek w oczku. Zgubiłam pędzelek. Żeby po prostu utrwalić taki jaśniejszy odcień na środku powieki. Teraz weźmiemy taki cień. O. Ok, teraz brakuje nam na górną powiekę jakiegoś odcienia. I teraz weźmiemy pędzelek i to wszystko ładnie wymieszamy. Teraz zrobimy kreskę eyelinerem. Zrobimy ją taką ciemną, ale nie za ciemną.
Jedno oczko już jest. Delikatnie pod spodem. Jak Wam się podoba? Teraz użyjemy tuszu do rzęs. Użyję tego z Lancome. Ale najpierw męczarnia z tym sprzętem. Jedno, drugie. Przez ten wentylator troszkę włosy mi lecą do oczu. Jeszcze raz powtórzymy. Ja mam bardzo cieniutkie i krótkie rzęsy. Niestety Bozia nie obdarowała mnie ładnymi, podkręconymi rzęsami. Ok.
Przy wyłączonej kamerce przykleiłam sobie sztuczne rzęsy. Nie wiem, czy widzicie. Takie bardzo naturalne. Nie chciałam takiego efektu, wiecie, <laughs> sztucznych rzęs. Gdzie dałam paczuszkę, bo chciałam Wam pokazać, jaką to paczuszkę. Pod spodem napiszę, z jakiej to firmy. Proszę. Takie bardzo naturalne. Później o nich zrobię filmik. I czego mi brakuje? Teraz mi brakuje już tylko zrobić rzęsy. Brwi znaczy się. Już Wam pokażę. Ja już sobie zrobiłam hennę kilka dni temu. I teraz zrobimy pędzelkiem szybko brwi. Użyjemy może kredeczki. O. Myślę, że tak są wystarczające. To jest moja propozycja. Teraz nałożę sobie tylko błyszczyk, a później pomyślę, czy by użyć jakiejś pomadeczki, ale powiem Wam szczerze, dzisiaj to chyba z pomadką to by było ciężko. A, czego mi brakuje? Użyję tego produktu, żeby lekko rozświetlić. Tu koło oczka, żeby się lekko świeciło. Ok. To tyle. Teraz zaczynamy włosy. Cześć!